A co ty robisz? Co tu się dzieje?
Dziś matura. Zapomniałeś?
Nie, w przyszłym roku.
<laughs>
Wiem, że dzisiaj. Jak nastroje?
Pustka, nic nie pamiętam. Nie zdam, to oczywiste.
Wyluzuj, stres tak działa, masz przejściową amnezję.
No, dzięki za diagnozę. Ulżyło mi.
Jula! Jest jedna dobra wiadomość. Śniło mi się, że zdacie obie celująco.
Spałeś na dyżurze?
A od kiedy jesteś wróżbitą?
On zawsze, tylko nie mów matce. Śniło mi się też, że się nie spóźniacie. Buziak. Buziak. Powodzenia.
Dzięki, tato.
Dzięki.
Pa! Pa!
Pa.
Trzymamy kciuki.
Szminka też z dyżuru?